Dzień dobry, dobry wieczór.
Cześć mamy i taty.
Baby, dziady, sąsiady, wujki, ciotki, bratanki, siostry, bracia.
Bardzo często na grupie Rodzice Dzieci Autystycznych są wpisy o tym, jak się pozbyć agresji u naszych dzieci. I czy braliście już taki lek i taki, jakie macie opinie na te tematy? I jak Wam się wydaje, że wystarczy tylko terapia behawioralno-poznawcza, niektórzy mówią behawioralna, czyli wystarczy tylko wymodelować zachowania, to jesteście w mylnym błędzie tak zwanym, ponieważ oczywiście, że naszą odpowiedzialnością, naszą wiecie, naszym obowiązkiem jest wyeliminować zachowania niepożądane na rzecz takich, które są adaptacyjne, czyli agresję, autoagresję i walenie murem w ścianę i głową w mur i bicie, szarpanie, wyzywanie innych to jest absolutnie niepożądane.
Murem w ścianę.
I jest na rynku mnóstwo różnych rzeczy. Ja dzisiaj oglądałam poranną śniadaniówkę, telewizję śniadaniową, gdzie fantastyczne, jeszcze tego to nie grali. Widziałam takie skarpety jakby na krzesło, które powodują, że jak się je założy na cztery nogi krzesła, zwykle krzesło ma cztery nogi, przynajmniej my tak mamy w domu, to
Mhm. Poczekaj, sprawdzę raz. Tak.
krzesło jakby gibie się razem z ciałem. Jest to super, bo nasze dzieci bardzo często są takie kręci dupy małe, a tutaj nie ma ryzyka upadku. Bardzo często macie tak, że dzieci się bujają na krześle, coś chylą krzesłem i to jest niesamowicie wspierające. Już również te takie gniotko-magnesiki, takie są takie, ja to mówię, że kulki gejszy, tylko że z wypustkami, które mają magnes w środku. To jest zajebiste. Są naprawdę różne piłki, jakieś takie poddupniki sensoryczne, lizaki, gryzaki i tak dalej. Również to, że mówicie, a bo dziecko gryzie bluzkę, gryzie pazury i tak, nawet w nogach, nie? Nie do pomyślenia. My nie jesteśmy często tak wygimnastykowane. Chociaż ja mogłabym, ale nie mam potrzeby. W każdym razie chodzi o to, że oczywiście jakby terapia behawioralna czy behawioralna polega <coughs> na zmianie zachowania, na takie strategie, nauczenie takich schematów, które są adaptacyjne i nie zagrażają niczemu, nikomu, niczyjemu zdrowiu ani życiu.
Dobrze, ale teraz powiedz jeszcze tylko, co to są adaptacyjne, bo to nie o to chodzi, żeby to dziecko adaptować, co znaczy adaptacyjne?
No więc mówię, żeby agresję i autoagresję,
Ale co to znaczy adaptacyjne? No bo nie rozumiem, no.
żeby dać narzędzia, które pozwolą w inny sposób wywalić emocje z ciała.
A co to ma z adaptacją?
Gniotki. No, zamiast walnąć kogoś w ryj, weźmie i po...
No to nie adaptacyjne, tylko zamienne, przekierowywane, nie?
No.
No tak, nawet są takie terapie, terapie zastępowania agresji, TZA, które też poradnie psychologiczno-pedagogiczne mają w ofertach często. Więc trzeba nauczyć,
Terapia zastępowania agresji.
potrzebujemy nauczyć nasze dzieci, żeby agresywne, niesprzyjające zachowania zmienić na sprzyjające, bo jak my zabieramy jakiś nałóg, to musimy dać coś w zamian.
I uwaga, nie o to chodzi, żeby się dziecko nie denerwowało, czyli nie mówimy, no co ty się denerwujesz, no co ty się wściekasz, no przestań, przestań, z takiej pierdoły, a ty robisz awanturę, no weź, przestań, no.
Naprawdę, jak dorośniesz, to zobaczysz, jakie są w życiu problemy.
Jo, naprawdę, to żaden problem, o to ci chodzi w ogóle. A dziecko wścieka się, walczy, awanturuje, wali głową, bo jakaś stała się straszna rzecz, albo kogoś atakuje, bo stała się dla niego straszna rzecz. Czyli jego emocja jest złość, frustracja, niezrozumienie, co to jeszcze może być? Brak poczucia decyzyjności, brak poczucia własnej wartości.
I jakieś niezaspokojone potrzeby.
Coś się stało.
Ponadto nie wystarczy dać tabletkę i zastępcze schematy działania.
Znaczy to wtedy działają, bo jak dacie tabletkę, to po prostu dziecko będzie tak otępiało, że nie będzie wiedziało, czy je przesoloną zupę, czy nie, czy mu smakuje, czy nie, czy bo po prostu będzie robot jadł.
I chodzi o to, że tabletka odcina od trudnych emocji, bo wszystkie emocje, jak wiemy, są dobre i potrzebne. I złość jest dobra, i strach jest dobry, są oczywiście niewygodne dla naszego ciała, dla naszych myśli, dla naszych emocji, ale są potrzebne, bo gdyby były niepotrzebne, to zwyczajnie byśmy ich nie odczuwali. A tak mamy. Tylko że zobaczcie, trzeba jeszcze zwrócić uwagę na to, że my żyjemy w takim ogromnym stresie i jesteśmy przebodźcowani tymi wszystkimi, tym, co się dzieje na świecie. Mówi się, że my, dorośli, w ciągu jednego roku swojego życia mamy teraz takie zatrzęsienie informacji, jak taki pan szlachcic tam sprzed 300 lat miał przez całe swoje życie.
No ja już słyszałem nawet, że nawet jeszcze lepiej, że to nawet nie przez jeden rok naszego życia, tylko przez jeden dzień.
Tyle informacji
Bo jeżeli ktoś ma włączony telewizor na przykład, równocześnie patrzy w komórkę i jedzie przez miasto, to
i te wszystkie sklorowanki na sklerozę mogą wpływać. I teraz zobaczcie, nasze dzieci, ponieważ to jest zaburzenie spektrum, jest zaburzeniem neurologicznym, to znaczy, że mają jakby te mózgi trochę nieprzystosowane, te nerwy, wiesz, w mózgu są komórki nerwowe, jak wiemy, ale oni mają więcej komórek nerwowych, u nich wszystkie są zdenerwowane. Wobec czego ten raz, że przebodźcowany świat zewnętrzny, drugie, że ten niedojrzały łeb, to jest takie kombo, że Nasze dzieci często żyją w przewlekłym, długotrwałym, okropnym stresie. I to nie chodzi o to, żeby nie czuć agresji, żeby zatkać emocje w ciele lekami, bo prędzej czy później to wszystko wyleje jak szambo.
Znaczy może taki jakiś przykład, bo to tak mówią, o, oni mają, oni to mają albo nie mają.
Mhm.
Wyobraźcie sobie kubek z gorącą kawą. Dorosły, dojrzały, który może świetnie to zanalizować, bierze kubek, mówi: o, gorące, ale dam radę podnieść. Jeszcze nie gorące, za gorące, nie dotykam. Bardzo parzy, nawet nie podchodzę. Tak? Czyli jesteśmy w stanie lekko dotknąć palcem, sprawdzić, czy damy radę podnieść kubek z gorącą kawą. Natomiast bez względu na to, jaka jest temperatura, ale jest powyżej powiedzmy 60 stopni, to autysta dotyka, mówi: kurwa gorące, ała! I nie ma znaczenia.
A my się dziwimy, dlaczego nasze dzieci są wkurwione.
Nie? Nie ma zobaczcie, przepraszam, nie ma znaczenia, czy to jest tyle, co ty, dorosły człowieku, weźmiesz i przyniesiesz, czy to jest tyle, że to jest wrzątek.
A jeszcze jest coś takiego,
Nie ma znaczenia. Po prostu nie ma tego momentu
przełączenia.
przełączenia. Poczekaj, może jeszcze dam radę, poczekam. Czyli na przykład chce coś wziąć, otwiera szafkę, a ktoś stoi przed szafką, a on nie może teraz tego wziąć. To nie, że teraz nie mogę wziąć i od razu jest reakcja. Nie mogę wziąć, nie ma tego etapu, może trzeba poczekać, zapytam, kiedy mogę otworzyć szafkę, może ktoś jest przede mną, prawda? Czyli <coughs> jest reakcja natychmiastowa.
I to nie ma znaczenia, czy ten przysłowiowy kubek jest do połowy pełny, czy do połowy pusty. Tylko ma znaczenie, ile czasu my go niesiemy. Więc wiadomo, że to się nie stanie w trzecim, w piątym roku życia, że dziecko nie będzie miało zawału wieńcówki i tego, tamtego, siamtego, ale długotrwale przez życie nawarstwią się problemy w ciele. I my mamy też potrzebujemy kupować sobie jak najczęściej takie magiczne waciki, żeby zmywać zmęczenie i naklejać na mordę uśmiech i też zadbać o siebie, bo prędzej czy później nas też coś chłyci. Tłanka, ty bajerancie, ty mały. Weź mi tu popraw, bo tutaj mi odstaje i nieładnie wyglądam. I teraz słuchajcie. Czyli naszą odpowiedzialnością mamy...
100 lat!
Naszą odpowiedzialnością mamy jest dbanie o siebie. Bo dbanie o siebie to też wdzięczność za życie. Dbanie o siebie to To najprostsza na świecie forma miłości do całego świata. I nasze dzieci jak lustra odbijają. Także kiedy one mają wypoczętą i niezestresowaną mamę, to też działa na nasze dzieci. Ale zobaczcie, jeżeli mózg ciągle jest w stresie, a jeszcze dochodzi mobbing, bo my tego często nie nazywamy, że w szkole nasze dzieci są mobbingowane. Już w pracy, to już by ktoś poszedł do sądu pracy.
Znaczy jest mobbing i bullying teraz już. Jeszcze bullying jest.
Raz, że ze strony grup rówieśniczych, ze strony tych dzieciaków, co są w klasie, a po drugie ze strony nauczycieli. Często, bo ty źle, bo ty nie umiesz, bo uwaga, bo wezwę matkę, bo wezwę policję, bo wezwę pogotowie i tak dalej.
A ty głupi jesteś, ale ty nie podchodź, nie pod...
I nie rób, nie rób, nie rób. Czyli jakie dziecko często dostaje komunikat? Nie żyj, bo ty jesteś albo za dużo, albo za mało, ale nie jesteś akuratny. No jakbyś nie pasował do tego świata. Więc tych stresorów mamy ogrom i nasze dzieci mają ogrom i wy mamy i tatusiowie autystyczni też macie po prostu całą bandę. Wiecie, kiedyś był taki dowcip, śmieszy cię to? Nie, a cała banda. Więc my mamy całą bandę stresorów. Wkurwia cię to? Nie, a cała banda już wkurwia. Wobec czego, zobaczcie, jeżeli ciągle serducho bije mocno, to serce rośnie. Mówi się, że to jest mięsień sercowy. Serce rośnie jak taki siłacz na siłowni, jak atleta. Tylko że to taki się robi sztywniak, bo on nie ma energii do życia. Wobec czego ta krew musi się pompować szybko, dlatego się robi nadciśnienie. Bo jak jest duży mięsień sercowy, to musi być tej krwi dużo i szybciej. Więc z tego się robi nadciśnienie. Niefajna bardzo rzecz. My myślimy, że jak my dostaniemy tajemniczą tabletkę, to co nam pomoże. Nie, drogie mamy i taty, dlatego, bo trzeba wyeliminować stresory. O tym często mówimy, ale jeszcze może powiemy. I teraz, jeżeli mamy na przykład instalację w domu wodną, a ta woda jest ciągle puszczana i dużo jej, i na przykład ma zanieczyszczenia i rury rdzewieją, to rury stają się coraz cieńsze. A tej wody potrzebujemy dużo, czyli tej krwi do serducha musimy dużo napompować, a tu te rury, o tak o, blaszki miażdżycowe się przyczepiają. I teraz jak taka blaszka się odczepi, to ona leci przez tą ciasną rurę i zatyka. I co się robi? Co się robi?
Zawał.
Nie, Leja.
I jeżeli to chodzi o naczynia wieńcowe, to się robi zawał serca. Albo zakrzepica, albo zatory i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli chodzi o to, że to jest tętnica w wełbie, to się robi udar.
Przez lata sobie po prostu pompujemy na ten udar. Wobec czego my nie chcemy, żeby nasze serce było ogromne jak nie wiem co, tylko żeby było mocne jak dzwon.
Oprócz serca ogromnego, pełnego miłości, bo to jest zupełnie inne serce.
Więc nam chodzi o to, żeby serce wypełniać miłością, a nie nakurwioną krwią.
I żeby nie wkurwiać w krwi, potrzebna jest przede wszystkim podstawowa rzecz. Wyspać się.
I wyluzować się. Tylko że tak, stres powoduje, że gorzej śpimy, a gorszy sen powoduje większy wkurw.
Wyspać się. Wyspać się. <clears throat> No więc właśnie... No ale właśnie, żeby wyspać się, ale minimum te 6-8 godzin, a dla dziecka 8, niech będzie z wami.
Więc to jest takie, wiesz,
8 godzin.
niech moc będzie z wami.
I moc jest sen jest ważniejszy niż wszystkie lekcje świata.
Pamiętajcie. Pamiętajcie, że rutyna snu ma tu ogromne znaczenie. Jeżeli macie ochotę o tym posłuchać, to piszcie w komentarzach i będziemy o tym więcej gadać. Natomiast inna rzecz też jest taka.
Zrobimy też odcinek o usypiankach, na przykład w stepie szerokim.
Tata, nie pewaj!
No to taką na przykład możemy nagrać taką osobną taką audycję, żebyście puszczać Burczyka i dziecko od razu będzie zasypiało, żeby nie słuchać więcej wujka Burczyka.
Nie, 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 nie. Nie ma mowy. Nie ma takiej opcji.
Słuchajcie, w stanie relaksu w naszym organizmie my kumulujemy taki hormon, co się nazywa insulina. Ale jak my jesteśmy w stresie, to te hormony stresu, adrenalina, glukagen, adrenalina, noradrenalina, kortyzol, wyciągają tą insulinę z komórek tłuszczowych, z wątroby i z mięśni i jako glukozę wlewają ją jako energię do naszego organizmu. Co tam pani działa?
Nie włączyłaś.
Nie włączaj, bo będzie dudniło.
Du, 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 dudni, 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 dudni.
Bo misia uprałyśmy i potrzebujemy wywirować. Rozumiecie, z naszych komórek tłuszczowych i z wątroby i z mięśni ta insulina zmienia się w glukozę i kwasy tłuszczowe i wędruje do naszego układu krwionośnego. Raz, że nie transportuje
Co?
tam, gdzie trzeba.
No bo ja jeszcze nie zapomniałem się.
Tak obserwujemy, nie dziwcie się, po prostu Wiktoria jest w domu.
Tak. Czyli, że do naszego układu krążenia potrzebna jest glukoza, dlatego, bo jesteśmy w rytmie walka, ucieczka. Wobec czego ta glukoza wlatuje do krwi. Tylko że w pewnym momencie ciało mówi, mam dosyć już tej insuliny, wobec czego robi się insulinooporność, co prowadzi do otyłości, cukrzycy typu drugiego i robi się coś takiego jak zespół metaboliczny, który to powoduje tycie, insulinooporność, a W rezultacie cukrzycę. I ja już widzę u Wiktorii początki insulinooporności, bo to jest życie na ciągłym stresie, siedzenie na bombie zegarowej, więc na to też musimy zwracać uwagę. Poza tym, jeżeli jesteśmy ciągle w stresie, to nasze trawienie ustaje, to znaczy cały power, cała moc musi iść do nóg, bo my mamy taki sygnał od ciała: spierdalaj. Wobec czego cała krew musi szybko pompować, serducho musi szybko bić, bo chcemy spieprzać, układ oddechowy musi, <laughs> więc nie ma czasu na trawienie. Wobec czego nasze jelito cienkie przestaje pracować, tamta perystaltyka zanika, trawienie, ślina się nie tego, robi się sucho w gębie, co powoduje, że jelito grube mówi, żeby spieprzać, to potrzebuje być lekkie ciało. Wobec czego co się pojawia? Biegunka tak zwana. Wobec czego jelita szaleją. Jeżeli jesteśmy w stresie ciągle i te jelita ciągle są w takim dyskomforcie, to one po prostu dostają pierdolca. I są albo zatwardzenia, albo biegunki. I wy często pytacie rodzice, co zrobić, bo moje dziecko ma nawykowe biegunki albo tam ciągle nawykowe zatwardzenia. Słuchajcie, nie ma możliwości, żeby układ pokarmowy dobrze pracował, jeżeli cały organizm jest w trybie przetrwania, jak ten myszka, co ją kotek goni. Nie mówię już o tym, że uszkadzają się komórki w mózgu. Dlatego jest ważne, żebyśmy dobrze jedli, dobrze spali. Rodzice, my sobie nie możemy nie zdawać sprawy, ale uszkadzają się jakieś struktury tutaj w budowie ucha, albo pogarsza się wzrok, jest taka albo mamy mgłę mózgową, albo mamy refluks, czyli odbija nam się treść żołądka z układu pokarmowego tutaj i mamy takie kwaśności.
Mgłę taką. No dobrze, postraszyliśmy, postraszyliśmy. No to wszystko, czyli mózg, oczy, słuch, gardło, układ pokarmowy, wszystko siada. Jeżeli co? Jeżeli jest permanentny stres.
Permanentne jak ten makijaż, że się nie zmywa.
No, to się nie zmywa. I teraz co można zrobić?
Nie zmywa się.
Po pierwsze, przytulić, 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 przytulić. Po drugie, wyspać, wyspać, wyspać.
Wyprowadzić na spacer, na spacer, na spacer. Dać trochę umiarkowanego ruchu, ruchu, ruchu.
Dużo witaminy D. Dużo witaminy D.
Kwasy omega 3, 6, 9. Co się stało?
D.
Pająk!
Pająk!
I już jest walka, ucieczka. No, idź za...
Mimo że ten pająk nie usiadł Wiktorii na głowie.
Bo wszystko się dzieje tutaj.
Jest 3 metry od niej.
Także ten.
I teraz wracając do samego początku, czyli jeżeli jest agresja, jest autoagresja, jest wkurw.
Więcej spokoju. To zawsze jest jakaś przyczyna. To nie jest, że ktoś się urodził agresywny i bije inne dzieci.
I uwaga, może ta przyczyna być 10. przyczyną. Wytrzymał, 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 wytrzymał i się wkurwił.
Nie wytrzymał.
Nie wytrzymał. Więc trzeba dojść, jakie było poprzednie,
Wcielenia.
jakie poprzednie sytuacje powodowały stres, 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 aż nastąpił wybuch.
Tonik, zostaw proszę.
I do tego dojdziecie.
Zabijam ją.
Z miłością.
Piszcie, co wam się spodobało, co jest dla was przydatne, co bierzecie z tego filmiku dla siebie, do siebie.
Zabijam pająka!
Matko jedyna, spadniesz i się zabijesz, dziecko.
Weź.
<laughs> Nie bij taty, bo się spocisz.
Żarty. No.
Wszystkiego dobrego. Dziewczyny, kupcie te, teraz jest promocja w tym tygodniu w Rossmannie, jeszcze do końca tygodnia, na te waciki, co zmywają zmęczenie z ryja.
Mam cię, skurwysynu.
Tak.
No, także wszystkiego dobrego. I czerwona szminka to jest must
Mhm.
Przepraszam, że przeklnęłam.
have. Must have.
Przepraszam, że przegrałam do kamery. Musiałam zabić go.
Dobranoc.
Pchły na noc.
Karaluchy pod poduchy. Jeżeli macie problem z usypianiem, to poproście, to wujek Paweł zadzwoni i zaśpiewa kołysankę.